Teraz będzie czas na wasz ulubiony przedmiot. Matematyka! Jeśli zrobicie trzy zadania poprawnie, dostaniecie darmowe BMW. Tak, to prawda. Więc jeśli chcecie dodać matematykę, dodać matematykę, dodać matematykę, dodać matematykę, dodać matematykę, równa się matematyka plus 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 matematyka, matematyka, dodać matematykę równa się matematyka, jednak pierwiastek matematyka, odkryłem go dopiero co, równa się matematyka, dodać matematykę plus matematyka. Więc matematyka to matematyka. La la la, nikt mnie nie lubi, ale sobie będę chodzić, ale jestem fajna. Ta szkoła jest tak samo zryta jak mój beret i dyrektor zachodzi po korytarzu w tym momencie. Mnie to nie obchodzi. No, sobie będę chodził. Bardzo mnie ciekawi ta ściana. Daj mi swój napój. Nie. No ale fajny napój. Blablabla. Rzucę tym napojem, bo jestem taki cool sigma. <gasps> O mój Boże! Puszka dotknęła mojej nogi i musisz zobaczyć mój portret, bo dotknęła puszka mojej nogi. Tak nie wolno, rozumiesz? Chyba ją właśnie podniosę i zobaczę, co się stało. Nie wolno rzucać puszkami w korytarzu. Nie wolno, nie wolno, rozumiesz mnie, pani Majesz? Nie wolno. Nie wolno! Nie wolno. Dun, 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 dun. Nie wolno. Nie zapłaciłeś 500 plus, idziesz ze mną w tym momencie. Zapłaciłeś podatków, zostajesz w karnej kozie. Kiedy się nauczysz. Do widzenia panu. Tyn, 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 tyn. Chyba zaraz zacznę protestować. Tak, że moje brwi się zamienią w złe. Zacznę zaraz protestować. Protestuję, protestuję. Następny dzień. A więc tak jak wczoraj mówiłem, jak wczoraj przerabialiśmy matematyka równa się matematyka, dodać matematykę, to równa się matematyka, bo to jest bardzo proste, że matematyka równa się matematyka porównać z matematyką równa się matematyka, dodać matematykę. Dodać matematyka to jest matematyka, matematyka, dodać matematyka to matematyka. Dodać matematykę to po prostu matematyka, nie? Matematyka, zwykła matematyka, tyle, nie? Matematyka, matematyka. Teraz chyba wyjdę sobie z klasy, nie? Co? Podhaczyłeś mnie! Ja teraz zacznę, mój protest się zacznie, rozumiesz? Rozumiesz? Pani moju? Właśnie, gówno daju.
Nie, właśnie się obudziłem. Jestem tak zdziwiony, że moje gałki oczne aż, no, wyberetowały. Jeszcze moja linijka. Wcale nie mogę nogami się rozwiązać. Wcale nie mogę wyciągnąć rąk z niezawiązanego węzła. Bo to jest takie trudne. A no właśnie. Wczoraj mi wpisałeś jedynkę za to, że powiedziałem matematyka, dać matematyka równa się język polski. Widzisz? Tak trzeba robić. Dlaczego mnie związałeś? Nie zapłacisz podatków. Teraz to moja linijka, rozumiesz? Tak naprawdę ja ją kupiłem na Temu z darmową promocją. Ona jest moja teraz. Będę bardzo smutny i moja morda z bibuły się właśnie rozwali chyba, bo klej kropka ją nie przyczepił. Dlaczego rzuciłeś uczennicą, debilu? Więc teraz sobie zatrzasnę drzwi i pójdę, wiesz, papa. Nie wolno biegać po korytarzu! Nie wolno biegać po korytarzu! Nie wolno biegać po korytarzu! Ej, Bożena! Rozwiąż mnie. Proszę, rozwiąż mnie, Bożena. Ale jestem Sigma Cool Moment. Idę zobaczyć, co u moich niewolników. S. Okej, rozwiążę cię, Bożena, cię rozwiążę. To jest bardzo trudne, rozwiązać niezawiązany supeł. O, rozwiązałem. Jej, moje ręce są teraz odwiązane. Aż moje gałki oczne wyparowały. Tak, jestem ucieszony. Teraz jest dla ciebie kara. No, ciekawe co u moich niewolników. Własność tylko dla szkoły. Nie, to dla mnie. Bang, bang, bang. Wchodzimy. Co? Jak on się uwolnił? Tak nie wolno. Jestem zdenerwowany. Gdzie jest on, jest Bożena? Zamienię się w Ronaldo. Zamienię się w Ronaldo. Patrz na to. Lekuty koloneta. Puu! Strzał za jeden punkt. Z połowy boiska. Jest. Trybuny szaleją. Trybuny szaleją.
Nie trafiłeś. <laughs> Nie trafiłeś. Nie trafiłeś, nie trafiłeś. Jestem bardzo szczęśliwa. Pamiętasz to, co mi zrobiłeś? Dostaniesz w dupę tą linijką za to, że mi ją zabrałeś. Zapłaciłeś podatków i na mnie zwaliłeś. Pum, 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 pum. Dostaniesz, rozumiesz? Dostaniesz. Bum. Tak cię uderzyłem, że się przewróciłem aż. Bum. Tak cię kopnąłem, że też się przewróciłem. Bang, bang, bang. On mnie bije patyczkowymi rączkami. O Jezu, co się stało? Ja go moją telekinezą rozwaliłem. Ale to zabiję. Jesteś wrednym chamem. Nie nauczyłeś się matematyki, dałeś matematykę i objąłeś plus polski. Właśnie woźny cię wywalił stąd miotłą. Poleciałeś w kosmos. A ja złamałem klatkę piersiową i zawał rzęsy dostałem. A ja właśnie będę jechał na moim MLG Car. I dyrektor mi da wywalanie ze szkoły. Wywalcie ze szkoły. I potem.